Ludzie, dziękuję Wam za 10 subskrypcji na moim kanale. Z tej okazji w następny poniedziałek 12 lipca wyjeżdżam na 4 lub 5 dni do ośrodka karpiarskiego Agroryb. W dodatku za chwilę dochodzi mi multiplikator i będą odcinki z łowienia na casting, więc była duża przerwa, ale musiałam się w sprzęt uzbroić, trochę poduczyć i będę się uczył castingować i też mam nadzieję, że od tego 12 do 17 dużo połowimy, a jeszcze chwilę później wyjeżdżam do Lubniewic na jeziora i będę próbował sporego metrowego szczupaka uciągnąć na tą castingówkę albo żywca. Więc jeszcze raz dziękuję za 10 subów, życzę miłego wieczoru i zachęcam do lajkowania i subskrybowania mojego kanału. Nara.